Jesteś fajny. Był taki Tito w schronisku?
I to nie jest ze schroniska. Ja Tito znalazłam na ulicy, wiesz?
Dlaczego?
Nie wiem, bo ktoś go porzucił.
A gdzie był? W śmietnikach?
Nie w śmietniku.
A jaki był malutki? A teraz jest duży. A kąpie go ktoś?
Pewnie, że kąpie.
Bo pies chyba kiedyś oszalał.
Czemu oszalał?
Ja się kiedyś kąpałem.
No.
Pies mi skoczył do wanny.
Co?
Tylko tak zrobił. I koniec. Dlaczego?
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ze mną jest najmłodszy uczeń naszej szkoły, czyli...
Arkadiusz Ciok.
Ile masz lat?
5.
A jak długo grasz na perkusji?
Bardzo długo.
Powiedz mi, czy pamiętasz swoją pierwszą lekcję gry, jak przyszedłeś do mnie do szkoły?
Szkoła była bardzo ładna. Lubię tu chodzić. Fajna perkusja. I no i fajny pies.
O.
I lubię grać. Na koncercie było fajnie.
O.
W moim czerwonym domku mam tylko czerwone rzeczy. Zachód słońca oglądam, kiedy na czerwono świeci. Znowu szukam moich kości, powiedz mi, gdzie one są. Pokochałem kości, gdy miałem niecały rok.
A pamiętasz, jak przyszedłeś do mnie pierwszy raz na lekcję?
Mhm. No trochę się wstydziłem, no bo to moja była pierwsza lekcja.
Czemu?
I wstydziłem się trochę. Wstydziłem się tego, że taka jest perkusja, no, i taka jest pani.
Ale teraz się już nie wstydzisz chyba, co?
Nie.
A coś się zmieniło od tego czasu?
Zmieniło.
Co?
Zmieniło się, że ta półka była tu. I ciekawi mnie to, że tam są bębenki, mikrofony.
Dlaczego perkusja? Dlaczego przyszedłeś na perkusję?
No bo chciałem się nauczyć grać. Chciałem taki rytm, taki trudny.
A masz jakiś swój ulubiony rytm?
Jeszcze nie wiem. Jak będę mieć już 7 lat, to będę już mieć jedną klasę. I tu przychodzić.
I będziesz tu przychodzić dalej. Super.
Nie będę tu przychodzić, jak już będę mieć, jak będę już dziadkiem.
Jak będziesz dziadkiem, to nie będziesz przychodził? Czemu?
No bo
Każdy może grać na perkusji.
fajnie jest na perkusji, bardzo ładnie się gra i poza tym To jest fajnie na tej perkusji. Lubię tu przychodzić.
Czyli jak będziesz dziadkiem, to będziesz dalej przychodził tutaj.
Tak. To papa.
Już? Koniec? Tak? A ja mam jeszcze kilka pytań.
Mhm. Kilka?
No? Na przykład, co ci się najbardziej podoba w perkusji?
Na perkusji mi się podoba te duże bębenki, mi się podobają talerze, podobają się i tamte bryloczki to tam są.
Mhm. Mhm. Bryloczki ci się podobają?
Mhm.
A dostałeś już bryloczek?
Ale mi się jeden zgubi.
Zgubił ci się?
Tak.
No dobra, to dostaniesz drugi.
Kiedy?
Co robisz, jak nie grasz na perkusji?
Jak nie gram,
Mhm.
to uczę się, żeby oduczyć lekcję.
Mhm.
Loda trochę sobie wziąłem, pojeżdżę kładem i oglądam bajkę. Nocka się zrobi i idę spać. A w drugi dzień to znowu muszę się uczyć.
Mhm. A po co się tak uczyć?
No bo muszę, żeby dokończyć, co jest tam napisane do linii. 5 linii i...
A ty się z perkusji uczysz, tak?
Tak. Papa?
Już? Koniec?
No?
A nie chcesz jeszcze jakiegoś pytania?
Nie.
Czy wiesz może, kim chciałbyś zostać, jak dorośniesz?
I jakie będę mieć imię?
Nie, no co będziesz robił, jak już będziesz duży?
No, iść do pracy.
A do jakiej pracy?
Ale nie w policach.
A gdzie?
Rozdawać będę pizzę.
Pizzę będziesz rozdawać?
Tak. Będę dostawcą pizzy.
A czemu akurat dostawcą pizzy?
No bo lubię być dostawcą pizzy. Będę dostawcą pizzy, to będzie moja praca i zostanę policjantem.
Mhm.
Pizza to moja praca i będę policjantem.
A czemu policjantem?
No bo ja lubię być policjantem i rozdawać pizzę.
Policjant dostarczający pizzę.
Ale nie policjant, to nie będzie policja.
Czyli będą to dwie osobne prace.
Mhm.
Czyli raz będziesz dowoził pizzę, a raz będziesz policjantem.
Tak. Będę tu przychodzić
Pizzą?
z pizzą.
Super.
To papa.
Jak wyglądałby twój wymarzony dzień?
Iść nad wodę. Pokąpać się gdzieś nad wodą. Na biwaku być. Iść do kogoś na nockę. I zjeść lody. Mieć dużego psa. To papa.
A jakbyś mógł mieć taką jedną supermoc, to jaka to by była?
No. Moc ognia albo lodowata.
A czemu akurat taka?
Bo ja lubię. Taka moc, to by pokonałem dinozaura. Żyją dinozaury.
A gdzie? W Polsce? W Policach są?
W Policach.
Co jest trudnego w grze na perkusji?
Nic.
Nic trudnego.
Nic.
Czy warto się zapisać na perkusję?
Warto.
Warto przychodzić na lekcje?
Warto.
Jest ok?
No to zapraszajcie, wklikajcie, przychodźcie tu.
Nic więcej dodać, nic więcej ująć. Dziękujemy, dziękuję Tobie za wywiad.
Okej.
Był super. A teraz wracamy do ćwiczeń.
Mhm.
Pa, pa!
Pa, pa.